Witam w kolejnej części F.E.A.R. Zaczynamy. Jak widzicie, satelita szpiegowski Hannibal 3 znowu działa. Ale co poczytałem? Dobra, mniejsza z tym.
He's alive.
Should I call in a medevac?
He doesn't appear to be injured, although I don't know how he survived.
Nie wygląda na rannego. Choć nie wiem, jak udało mu się przetrwać.
Worry about that later. I'm reading Fettel's transmitter near that position. We gotta take that fucker out, fast.
Tak.
Looking for Jankowski. I'm still reading his life signs.
You can't send him in alone, that's crazy.
He can take care of himself. Now move!
To udaliśmy się tu helikopterem. I zmierzamy dalej po Paxtona Fettela, który jest naszym celem.
You'd better get going.
Rozpoczynamy nowy etap, eskalacja.
Don't you have work to do?
Co wy mnie tak poganiacie, ludzie? Jestem jakimś robotem. Ja, idziemy dalej.
Tomcat, looks like I'm not going to be able to send you any reinforcements for a while. My helos just got diverted to Armacham headquarters. Nothing big is going on. No shit. My people are right in the middle of it. I hear you. I wish I was calling the shots. Is it the same bad guys? Looks that way. I'm a little short on details. I guess this ain't a covert op anymore.
Czyli posiłków nie dostaniemy, bo coś się dzieje w kompleksie Armacham. Podejrzewam, że to jest właśnie to, że Alma się tam uwolniła. Pewny też nie jestem. W dalszym ciągu zmierzamy dalej. Tu jest, może to mam jakiś guziczek. Z niego skorzystamy. Ale to jest telefon, ale...
You have one.
Masz jedną nową wiadomość.
Mike, what the hell's going on over there?
To brzmiało jak wybuch, nie mogę się do nikogo nie dodzwonić.
Call me back.
End of message.
No. Czyli, że dobrze zrobiłem. Będziemy musieli tu zejść. Mam złe przeczucia znowu.
Widać, schodzenie nie zmieniło się. Mamy dalej takie samo schodzenie, jak mieliśmy. Ojej. Wiadomość, pochodzenie nieznane, już się boję. Ciemno, ciemne korytarze. O rany. O shit. Długi korytarz, ja się boję. Dobra, idziemy, ludzie. Słyszę dziewczynkę, uciekające szczury. Walimy dalej na nią. O Jezu! O ty piczo. Wow! Jezu, jasno zachodzę. Jeszcze zapisywanie punktu, to jest wybrał moment. Ja chcę stąd wyjść. Tam coś nie weszło po schodach. Trzeba tutaj poprawić. Już jestem gotowy. Nie wiem, czy to nie był czasem ten duch. Nie. Będziemy znowu mieli walkę. Sprawdzę amunicję. Pistolety. Postrzelamy trochę jak Rambo. Ale to jest piękna broń. Połączenie dwóch pistoletów. Coś pięknego. Wow! Wow. Dobrze, to spowolnienie jest. Pistolet to naprawdę super broń. Tak. Czujemy się niczym Rambo. Dobra, tam nic nie ma. Coś jest. Weź. O Boże.
Aha, czyli do drugiej strony byśmy tego nie rozwalili nawet, to dobrze, żeśmy do góry poszli. Tak, no, warto jest nieraz pomyśleć do przodu, to chyba się da rozwalić. Tyle? Nie, myślałem, że trochę jak w Half-Life'ie, ale wyraźnie to nie jest to samo. Kontakt. Super. Dobre jest to, że nie musimy... Że możemy mieć więcej niż 3 apteczki. Czyli to już mam 7 wówczas. Teraz zbieramy trochę amunicji. Zmienimy chyba broń. Nie będziemy ciągle tymi pistoletami strzelać. Mam ile? Dużo amunicji mamy. Możemy bawić z karabinem. Czymś bardziej normalnym. Tutaj mi się wydaje, że w tej Fearze akurat jest więcej takich strasznych momentów. To jest tylko takie moje Nie wiem, w ogóle ta gra mi się wydaje taka straszniejsza trochę od dwójki, ponieważ no jest mniej kolorowa, jest taka jakby, nie wiem jak to nazwać. Jest po prostu straszniejsza. Może przez to, że tu nie ma tylko dziewczynki, ale i inne świry są. Pieprzniemy ten granat. Fire slow motion, boom. Coś pięknego. To nic nie ma. Kurde, ja sobie nie wyobrażam, jakbyśmy mieli grać na przykład Silent Hilla na takim VPP, czyli z pierwszoosobową kamerą. Coś by była rzeźnia dopiero. Tutaj już miękną nogi się gra w to, a to dopiero mamy zapisywanie punktów. Wszystkie drzwi poblokowane. Dużo amunicji, czyli będzie jakaś regularna walka. O. Mamy jakieś dane? Dane są właśnie wysyłane.
Interesting. I found a wastewater analysis summary addressed to an Armacham review committee. According to the abstract, there's Some major contamination coming from upstream. I can't imagine why Armacham would be interested unless they're responsible.
Ściekami dostałem się jakieś substancje do Armachamu. No co to może... O, to mam apteczkę. Nie? Strasznie dużo tych apteczek. Bardzo dobrze, przydadzą się później na pewno. Kurde, chodzi po takim korytarzu. Włączymy latarkę. Ta latarka też taka jakaś do niczego niepodobna. Ja, ale nam walnęli granatem. Zmienimy tą broń na bardziej celną. Chociaż z celnością to wszędzie tak samo jest, widzę. Z daleka jesteśmy po prostu. O, tam mi mignął. No, no jesteś gościu jakoś zbytnio bystry. Przynajmniej dla nas. Już by mi tak z pleców wygarnął, to bym się wystraszył. Nie, są takie zajawki, człowiek sobie za dużo po prostu wyobraża i się boi. My zmierzamy dalej robić wportki. Cholernie się boję. Nie wiem, czemu ta dziewczynka jest straszniejsza w tej grze. O Boże, woda. Jak ja nie lubię wody. Jezus! Wow! Pieprzona. Już w drugiej części się trochę bałem, ale jeszcze mnie znowu straszysz? Jakieś dziewczynki.
Kurde. Czymś jakiś dziewczynek musiał bać, to już jest szok. Wow. O, ty. To nie jest śmieszne. No tam weź. Co ja mam? Ja. Ja nie wierzę. Uuu! Jezu. <clears throat> Oddziały SWAT przygotowują się do ataku na siedzibę korporacji Armacham. Liczebność wroga jest aktualnie znana. Zwłoki znalezione w jednym z... Zwłoki Charlesa HBG, naukowca Armacham. Zwłoki znalezione w jednym z... To jest ten chyba wężowa pięść z dwójki. Tak myślę. Główny cel pozostaje zapatrzony na fotele. Czyli nasza akcja dzieje się wówczas, kiedy dzieje się akcja w dwójce tak naprawdę. Tak wychodzi. Skoro znaleźli zwłoki tamte, to wychodzi na to, że tamta akcja już się stała. Czyli czy zostaliśmy tam pochłonięci przez tą Almę? Nie wiem, zobaczymy. Jezu.
Any word on Jankowski?
No, but I found some human remains. Impossible to ID without lab work.
That can't be him. His life signs are a little unusual, but he's definitely alive. He's got to be around there somewhere.
I'll keep looking.
Nie ma to jak starać na widok jakiejś dziewczynki, jakiegoś chodzącego faceta, który nas chce przyprawić o zawał. Jezu, się wystraszyłem, że znowu jakaś schiza. Próbuję mu... Tak. Niczym ninja. <laughs> No, to dobry motyw. Pyk i już nie chodzi. No, nie mogę wziąć apteczki już. 10 apteczek. To weźmiemy jedną. Bierzemy. Przechodzimy w dalszym ciągu naszą grę. F.E.A.R. O Jezu!
Ale psychol. Ja nie wiem, co on powiedział. Kurwa, psychole. Jedno wielkie zbiorowisko psycholi. Mam nadzieję, że dobrze idę. Chociaż w to wątpię. Tak, dobrze idę, bo są żołnierze. Rzucimy im granat. Aleśmy wszystko wysadzili. Widać, ci żołnierze są dość bystrzy. Takie pozycje zajmują do strzału, nie? No ponieś. Tak, poradziliśmy sobie ze wszystkimi. Nie oszczędziliśmy nikogo. Nie wiem, czy znowu trzeba iść do góry, czy... Spróbuję pójść do góry, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Mam telefon.
You have one new message.
Masz jedną nową wiadomość.
Man, I heard something crazy's happening.
Słyszałem, że dzieje się tam coś naprawdę dziwnego, nic ci nie jest.
Let me know.
Daj znać, piątek jest dalej aktualny, tak?
We're still
Oceń stary, mam nadzieję, że nic ci nie jest. Czyli oni już wiedzieli, co się dzieje niby. Nas to nie obchodzi akurat. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że nic nas nie będzie chciało zjeść. Chyba tu będziemy musieli iść. Schodki. Też w grze jest coś takiego, że latarkę wykrywa też lepiej. Jeśli słyszy wroga, to po cichu go zajść. Tak ja to robię. Tak.
No, mają partię ci żołnierze. Może nie gram na jakimś zbyt trudnym poziomie, bo tylko średni poziom zaledwie. Ale nie chcę się w tych grach... Gdzie on jest? Chyba tu będzie. Nie chcę się w tych grach męczyć, tylko je po prostu przejść. Coś tu strzelił. No ja się nie będę bawił w ciuciu babkę. Tak, zmierzamy dalszym. Dalej zmierzamy. Ku odkryciu tajemnicy Fear. Szkoda tylko, że ta rozdzielczość jest taka lipna, że wy tych napisów nie widzicie. Że tłumaczenia albo coś takiego. Tam nie schodzę nawet. Pęknę ze strachu chyba.
According to police, an explosion at the
Według policji do eksplozji, w wyniku której zniszczony został magazyn w dokach, doszło w wyniku wypadku, nikt nie został ranny, ale na miejscu zdarzenia wciąż pracują służby ratunkowe.
No injuries being reported. Emergency workers are still on the scene.
Jest bosko. Tu byliśmy. Broń. Zabieramy, przyda się wszystko. Jak nie teraz, to później. A, nam się tu amunicja kończy. Zwykły karabin. Wychodzi na to, że to muszę zejść. Nie wiem, po co tu zszedłem. Nie wiem, gdzie strzelać. Nic ciekawego tu nie ma. Nie wiem, chyba będę musiał wyjść tam.
O, tam nie wzięliśmy wytrzymałości. A nie, bo my coraz wyżej jesteśmy, a tu mamy jakiś zawór. Aha, napełniliśmy... Podejrzewam, że napełniliśmy tamten zbiornik, co był ten most rozwalony. I tak, z mojego myślenia wynika. Tak, dobrze myślałem. No to skoczę. Dobra. Szeket. Gdzie jesteś? Słychać cię nawet. Kurde. Też oni są straszni, potrafią wyskoczyć na plecach. O, dużo zaopatrzenia, przyda się. Karabinek, czemu nie mogę wziąć? Czyżbym miał? Nie. No, pełny już? Chyba nie ten karabin. A ten już mogę. Tak, to spowolnienie po prostu powoduje, że mam lepszy refleks. Tak jakby to mówi nam na początku, że jak Łysy nas nie chciał wziąć na akcję F.E.A.R, to mówi, że nie damy sobie radę albo coś takiego. Ten nam mówi, że mamy najlepszy refleks. I Łysy znowu się mylił. Teraz będę miał dylemat, co wziąć, czy shotguna, czy pistolety. No nie wiem teraz, czy to shotguna. Chyba wezmę shotguna jednak. Karabiny mam same to. Weźmiemy sobie shotguna, się przyda na bliskie odległości. Nie wiem, z kim ja to będę miał walczyć na... Nie wiem, z kim ja to będę miał walczyć na bliskiej odległości, chyba tylko z Almą. Jezu, się wystraszyłem. Jak pięknie. On gdzie? O! Ale spadł. Mamy za dużo granatów, trzeba je powyrzucać. A ja znowu błądzę, oby nie. To mamy ten. Albo muszę iść tam, albo muszę się wrócić. Tutaj musimy iść. Jezus! Ja pierdzielę.
Nie, ja dziękuję. Odbawcie się granatem. Ta łajza poszła z dymem. Co we mnie? No. Jezu, jak się przestraszyłem. Ta gra jest psychiczna. Muszę użyć apteczki, żeby gdzieś się nie wywalić. Możemy być tacy pazerni na te apteczki. Jakieś żółte światło. Porąbane. Fallback? Czyli że odwrót? Czy coś
Shit, looks like these fuckers are pulling out. I'm seeing a substantial mobilization on the satellite.
tak myślałem. To nic nie zrobię. Apteczkę. Kuźwa, jak ja nie lubię chodzić po takich ciasnych zakamarkach, mam nadzieję. Zaraz mam wrażenie, że mi coś głowę urwie. Albo mi coś wystraszy na śmierć. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> Ciekawe, czemu się wycofują. Chciałbym się tego dowiedzieć. Może się dowiemy. Ja. Ale to było chamskie. To było nie ma, ale żeśmy zrobili dymu. Tu mamy wodę, tam mamy drabinkę, Jezu, znowu woda. Tu gaz jest chyba. Jeszcze nie wybucha. Nie do wody. Nie, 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 to do wody. Dobra, na dynię. Ale głęboko. Szok. Zakręcę ten zawór. Nie. Ja go jeszcze tej wody dodałem. Ha, bo mamy tam wejść chyba. Dobra. Dobra, to nie. Teraz nie jest zabawnie. Po co my tu mieliśmy wejść? Tu możemy zachodzić. Tu mam drabinkę.
Dobra, idziemy dalej. Kurde, masakra. Znowu mam jakieś dziwne.
Where is Alma? I don't know what you're talking about.
Gdzie jest Alma? Nie wiem, o czym mówisz.
Some secrets get buried deeper than others, but I know where to dig.
To jest chyba ten fetel, co do niego mówi.
You got the wrong guy! Hush now, Mr. Moody.
On szuka Almy.
The time for talk is done.
Nie wiem, to jest dla niego.
No!
No i co? Ja pierdzielę. O! Jezu. Alma, zostaw nas, proszę. No, mam następny etap. Siły repliki wydają się coraz uczyniony wściekł. Soul River, Paxton Fettel nie został pojmany. Oddział SWAT wysłany do siedziby Armacha napotkał na silny opór. Misja głównym celem pozostaje likwidacja Paxtona Fettela. No to dalszą część gry będziemy kontynuować w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie.